Poczytaj mi, proszę, tajemniczy ogród. Rozdział pierwszy Mary Kapryśnica. Pewnego upalnego dnia w ogrodzie w Indiach, Mary Lenok stuknęła nogą i rozkazała: Przynieś mi coś do picia, szybko! Służący natychmiast pośpieszył wykonać rozkaz dziewczynki. Tymczasem Mary zaczęła bawić się w ogród, wtykając kwiatki w suchą, rozgrzaną ziemię. To wcale nie wygląda jak prawdziwy ogród mruknęła pod nosem. Dziewczynka podniosła głowę i urzała piękną kobietę przechodzącą nieopodal w towarzystwie zapatrzonych w nią oficerów. Mamo! zawołała Mary i pobiegła w stronę martki. Lecz pani Lenox odsunęła ją szybko od siebie, jak to miała w zwyczaju. Tego dnia Mary widziała mamę po raz ostatni. W ciągu kilku następnych dni przez jej dom przeszła epidemia cholery. Zmarli rodzice Mary, jak również wielu ich służących. Mary, która w tym czasie przebywała w bezpiecznym przedszkolu, nie zaraziła się chorobą, jednak została sama jak palec. Następnie dziewczynka była przekazywana z rąk do rąk wśród przyjaciół rodziców, niczym paczka, aż pewnego dnia przyszedł list do jej wujka. Pana Cravena. Kochana Mary, poczyniłem wszelkie przygotowania, abyś mogła przyjechać do Anglii i zamieszkać w rezydencji. Moja gospodyni, pani Medlock, będzie czekała na Ciebie na dworcu w Londynie i zawiezie Cię do rezydencji. Niestety pewnie nie zobaczymy się prędko, ponieważ muszę udać się do Europy w interesach. Twój oddany, Archibald Craven nikt się mnie nie pytał o zdanie, pomyślała Mary, ale nie miała innego wyboru, musiała pojechać do Anglii. Rozdział drugi, dziwny dom. Kilka tygodni później przemarznięta Mary siedziała w powozie naprzeciwko pani Medlock o surowym wyrazie twarzy. Co to za świszczący dźwięk? Zapytała Mary kiedy przejeżdżały przez ponury krajobraz. To wiatr hula po wrzosowisku, odparła pani Medlock. Co to jest wrzosowisko? zapytała dziewczynka. Bezkresne łąki, na których prawie nic nie rośnie. Rezydencja znajduje się dokładnie pośrodku wrzosowiska. Już nie znoszę tego miejsca, pomyślała Mary. Ile będę miała służących? chciała wiedzieć dziewczynka. Pani Medlock była zdumiona. Nie wiem, jak było w Indiach, ale tu będziesz musiała radzić sobie sama, odpowiedziała. Do rezydencji dotarły późną nocą. Pani Medlock poprowadziła Mary przez ogromny hall, stromymi schodami na piętro, a na przestępnie przez labirynt krętych korytarzy. To twoja sypialnia, oznajmiła, kiedy w końcu otworzyła jedne z drzwi. Nie możesz z niej wychodzić, chyba że wybierasz się na dwór. Pod żadnym pozorem nie kręć się po domu. Gdy tylko Mary weszła do środka, pani Medlock zamknęła za nią drzwi i oddaliła się w pośpiechu. Mary rozejrzała się po pokoju. Nie był to pokój dziecięcy. Na ścianach wisiały arrasy, zaś po środku stało ogromne łoże. Za oknem wiatr wył, jakby dręczyła go samotność. Która doskierała również Mary. Nagle odjęku wiatru dołączył jeszcze jeden odgłos, dochodzący z oddali szloch. To nie wiatr, pomyślała Mary. To płacz dziecka. Ciekawe to to. Mary zżerała ciekawość, ale nie śmiała sprzeciwić się zakazom pani Medlock. W końcu zmęczona po podróży zasnęła. Rozdział 3. Rucik i kluczyk. Następnego ranka pani Medlock przyniosła Mary śniadanie do pokoju. Fuj! krzyknęła Mary na widok owsianki. Co to jest? Wygląda obrzydliwie. Nie będę tego jadła. Pani Medlock spojrzała na bladą, chudą dziewczynkę, tonącą w ogromnym łóżku i wyschnęła. Więc wypij tylko mleko powiedziała. I może żyć. Nie chcę nigdzie iść, odparła Mary. Jeśli wy nie wyjdziesz na dwór, będziesz musiała siedzieć tutaj, a to nie ma nic do roboty, warknęła pani Medlock. Ubranie się zajęło Mary trochę czasu. Wcześniej zawsze robili to za nią służący. Ale w końcu dziewczynka była gotowa do wyjścia. Pani Medlock pokazała jej drogę do parku i dziewczynka wysła szła pospacerować po dworze. Z szerokich trawników pokrytych szronem, rabatek i drzew przeciętych w dziwaczne kształty. Jedyną osobą, która dostrzegła, był zajęty kopaniem staruszek. Kim pan jest? zażądała wyjaśnień dziewczynka. Nazywam się Ben Watershaw mruknął. Co jest za tym ogrodzeniem? zapytała Mary, wskazując stary pokryty bluszczem mur. Och, powiedział Ben, to tajemniczy ogród. Pan Craven go zamknął. Dlaczego? dociekała dziewczynka. Ben posmutniał. To był specjalny ogród pani Craven. Uwielbiała go. Gdy zmarła, pan Craven był tak nieszczęśliwy, iż zakopał kluczyk, więcej tu nie wrócił. Gdy wypowiedział te słowa, podleciał do niego Rudzik. Staruszek zmarszczył twarz w uśmiechu. Nie wiadomo, gdzie jest wejście ciągnął dalej Ben, ale temu małemu to nie przeszkadza. Rudzik przekrzywił łebek i spojrzał na Mary. Zachwycona dziewczynka wyszeptała: będziesz moim przyjacielem? Ha mruknął Ben. A więc potrafisz być sympatyczna? Mówisz zupełnie jak Dikon, gdy rozmawia ze swoimi zwierzętami. Kim jest Dikon?”, zapytała Mary. To brat jednej ze służących odparł Ben. Dikon potrafi wyhodować kwiaty na kamieniach oraz rozmawia z ptakami. Nawet sarny go uwielbiają. Chciałabym go poznać? Jednak Ben zrobił niecierpliwy. Biegnij już, powiedział. Mam mnóstwo pracy. Rudzik odleciał, a Mary pobiegła za ptakiem. Proszę, Rudziku, wskaż mi drogę, drogo, drogę do ogrodu! mówiła. Ludzik ćwierkał i skakał wesoło po ziemi. Chyba mi chce coś powiedzieć, pomyślała. Odgarnęła ziemię i zobaczyła zardzewiały pierścionek. Gdy go pozniosła, spostrzegła, iż nie jest to wcale pierścionek, lecz mały kluczyk. Kluczyk do tajemniczego ogrodu. Rozdział czwarty. Dikon. Każdego ranka Mary wyskakiwała z łóżka. Gotowa na poszukiwanie wejścia do ogrodu. Mam kluczyk, mówiła sama do siebie. Teraz muszę jedynie znaleźć furtkę. Pani zał Medlock zauważyła zmianę w zachowaniu dziewczynki. Całkiem ładnie teraz wygląda z tymi zaróżowionymi policzkami, pomyślała. Na początku była taka blada i mizerna. Pewnego dnia, kiedy na zważniętych drzewach zaczęły pojawiać się pierwsze pąki, a wiatr od rzosowiska przyniósł piękne wonie, Rudzik przyleciał do Mary i siadł na gałązce pobliskiego drzewa. Mary zawsze się zastanawiała, czy to, co zdarzyło się chwilę potem, nie było jakimś magicznym zjawiskiem. Powiew wiatru rozoschylił liście bluszczu i oczom dziewczynki ukazał się drewniane drzwi. Włożyła kluczyk do zamka, Przeci kręciła i nacisnęła na klamkę. Skrzypiące drzwi powoli się otworzyły. Nareszcie znalazła się w środku tajemniczego ogrodu, a było to miejsce niezwykłe. Mur oraz trawę spowijała plątanina oszronionych gałęzi różanych krzewów. Z pozniszczonej przez ziemię trawy prześwitywały tysiące szpiczastych zielonych zdziebeł. Ogród nie jest całkiem wymarły, wyszeptała Mary. Całe szczęście. Wśród kiełkującej trawy mnóstwo było zesłych liści i Mary postanowiła trochę uprzątnąć, aby zrobić im więcej miejsca. Rudzik zaćwierkał, jakby ucieszony, i w końcu ktoś zajął się ogrodem. Mary pracowała przez kilka godzin. Pewnie już czas na lunch, pomyślała. Lepiej wrócę do domu, zanim pani medlock zacznie mnie szukać. Kiedy po lunchu biegła z powrotem do ogrodu, zauważyła, iż Ben rozmawia z chłopcem o kędzierzawej czuprynie obok którego stał jelonek. Kiedy skończyli rozmawiać, chłopiec wyciągnął drewniany flet i zaczął na nim grać. Mary nieśmiało podeszła do chłopca. Czy to ty jesteś, Dickon? Zgadza się, uśmiechnął się chłopiec. A ty jesteś, Mary. Ben mi mówił o tobie. Dickon wyglądał tak sympatycznie i miło, iż Mary pomyślała, że może mu zaufać. – Czy potrafisz dochować tajemnicy? – zapytała. Dikon się zaśmiał. – Znam mnóstwo tajemnic, których nikomu nie zdradzam. Gdybym wyjawił, gdzie mieszkają dzikie zwierzęta i gdzie, gdzie są ptasie gniazda, byłyby w niebezpieczeństwie. – Znalazłam tajemniczy ogród – powiedziała pośpiesznie Mary. – Wydaje mi się, że prawie cały jest obumarły. Tylko mi zależy na tym, żeby powrócił do życia – Chodź ze mną i sam się przekonaj. Dziewczynka odsunęła zasłonę z bluszczu i weszli. Dikon nie wierzył własnym oczom. Nigdy nie przepuszczałem, że zobaczę to miejsce, wyszeptał. To chyba sen. Chłopiec wyjął scyzoryk i zeskrował trochę kory z gałęzi róży. W środku jest zielona, powiedział. Te róże żyją. Trzeba je jedynie trochę przyciąć. Mary z radości zaczęła tańczyć w ogrodzie. – Kiedy przyjdzie lato, będzie to prawdziwa fontanna róż, oznajmił Dikon. Zasiedzimy kilka nowych leśp, roślin, lwie paszcza, ostróżki czarnuszkę to będzie najpiękniejszy ogród w całej Anglii. Naprawdę mi pomożesz? Zapytała Mary. Nie mogła wierzyć we własne szczęście. Pewnie odparł Dikon. To świetna zabawa tajemnicy przed wszystkimi obudzimy ten ogród do życia. Rozdział piąty. Nocny płacz. Mary i Deacon spędzili całe dnie w ogrodzie. Nie chcę, aby był zbyt wypielęgnowany, postanowiła Mary. Straci wtedy cały swój tajemniczy urok. To naprawdę sekretne miejsce, powiedział Deacon. Spójrz, rudzik wije sobie tu gniazdko. Nie wybrał tego by miejsca, gdyby nie czuł się tu bezpiecznie. I ja czuję się tu bezpieczna i szczęśliwa, wyznała Mary. A kiedyś cały czas byłam rozsłoszczona. Nikt mnie nie lubił. Jelonek Dikona potrącił pyszczkiem rękę Mary i chłopiec się roześmiał. Teraz ktoś cię lubi, powiedział. Tak samo jak Rudzik i ja. Tej nocy Mary wsłuchiwała się w zawodzenie wiatru wcale mi teraz nie przeszkadza zdała sobie sprawę mary rozmyślała o dzikich zwierzętach na brzosowisku skolonych w swoich norach i chowających się przed przeorwistym wiatrem nagle uważnie nadstawiła uszu znowu ten głos pomyślała ktoś płacze i to na pewno nie jest wiatr ciekawe skąd dochodzi dziewczynka wzięła świecę i nasłuchując szła ciemnym korytarzem Aż ujrzała smugę światła przed drzwiami do jednego z pokoju. Po cichu weszła do środka. Ogień płonący w kominku oświetlał olbrzymie rzeźbione łóżko. W łóżku leżał zapłakany chłopiec. Jego twarz była blana niczym ściana, zaś oczy wielkie i czarne. Czy jesteś duchem? Wyjąkał. Nie, odparła Mary. A ty? Nazywam się Colin Craven powiedział chłopiec mary zamarła. Pan Craven jest moim wujkiem. Nazywam się mary Lennox. A moim ojcem wyjaśnił colin mary spojrzała na niego ze zdumieniem. Dlaczego pani medlock nie powiedziała mi o tobie? Nie chcę, żeby ludzie o mnie mówili powiedział colin. Ponieważ niedługo umrę. Dziewczynka była przerażona. Co ci dolega? Colin westchnął. Jestem słaby. Od tego się nie umiera, zakpiła Mary. A mojego ojca w ogóle to nie obchodzi ciągnął dali Colin, jakby jej nie słyszał. Nienawidzi mnie, ponieważ mama zmarła przy moim porodzie. Nie może znieść mojego widoku. Tak samo jest z tajemniczym ogrodem? powiedziała Mary. Jakim ogrodem? Ogrodę twojej mamy, wyjaśniła Mary. Twój ojciec zamknął go na klucz, gdy zmarła. Każe go otworzyć, oznajmił władczo Colin. Nie, zawołała Mary. Dlaczego nie? Wtedy wszyscy by go odwiedzali. Przestałby być tajemniczy. Wszystko jedno, powiedział Kolin niespospokojnie. I tak nigdy go nie zobaczę. Ależ zobaczysz, powiedziała Mary. Przecież wychodzisz na dwór, prawda? – Nigdy – powiedział Colin. – Zimne powietrze mi nie służy. Nie zapominaj, że umieram. Mary wydawało się, że Colin nie w tym szczyci i wcale się jej to nie podobało. – Nie mów cały czas o śmierci – powiedziała. – Pomyśl o czymś innym. Dziewczynka ściszyła głos. – Pomyśl o słońcu, deszczu i rozklitających pękach kwiatów. Pomyśl o nowych zielonych listkach, pomyśl o tajemniczym ogrodzie budzącym się do życia. Oczy kolina powoli się zamknęły i Mary na poluszkach wyszła z pokoju. Rozdział szósty. Magia ogrodu. Następnego ranka Mary musiała się przekonać, czy nocne spotkanie nie było jedynie snem. Wpadła do pokoju kolina, rozsunęła z zasłony i poranne słońce zalało pokój. Colin usiadł na łóżku i się uśmiechnął. Właśnie zrozumiałem, powiedział, że jesteśmy kuzynami. Rozmawiali tak głośno, iż nawet nie zauważyli, kiedy do pokoju weszła pani Medlock. Mówiłam, że nie wolno się kręcić po domu, krzyknęła na Mary. W tej chwili wracaj do swojego pokoju. Nie, sprzeciwił się Colin. Lubię ją. Chcę, żeby ze mną została. Zmęczycie, powiedziała pani Medlock. Mary, chodź ze mną. Masz robić, co ci każę, wrzasnął Colin. Zostaw Mary w spokoju i wyjdź. Dobrze, mój drogi, powiedziała pani Medlock kojącym głosem. Obiecało panu Krawenowi, że pod żadnym pozorem nie będzie denerwować Colina. Pośpiesznie opuściła pokój. Strasznie się rządzisz, powiedziała Mary. Kiedyś też taka byłam, gdy mieszkałam w Indiach, ale teraz staram się zmienić. Dlaczego miałbym nie rozkazywać? warknął Colin. Kiedy nie ma ojca, ja jestem panem tego domu. Mary stała, aby wyjść. Nie idź, poprosił Colin, a z jego głosu zniknął władczy ton. Nie chcę być sam. Wrócę później. Obiecała Mary. Chcę, żebyś poznał mojego przyjaciela. Kilka godzin później Mary i Dikon zakradli się do pokoju kolina. Nie było ci całe wieki, powiedział Colin do Mary z pretensją. Przywitaj się z Dikonem, powiedziała Mary. Chciałabym, żebyś z nami poszedł. Pokażę ci pewne tajemnicze miejsce. Ogród? zgadł Colin. Mary pokiwała głową. Idę z wami. Postanowił i zadzwonił dzwonkiem, by wezwać panią Medlock. Wychodzę na dwór, oświadczył, proszę przeprowadzić mój wózek i niech wszyscy trzymają się z daleka. Jesteś pewien, mój drogi? Zapytała zaniepokojona pani Medlock. Przesiębisz się. Proszę zrobić tak, jak powiedziałem, rozkazał koni. Dikon wchał wózek kolina po ścieżkach, aż w końcu Mary zatrzymała się, rozsyliła bluszcz i otworzyła furtkę. Promienie słońca oświetlały kępy kwiatów, a powietrze pełne było ptasich treli. Kolin patrzył o niemiały. Aż czuć, że wszystko tu rośnie, powiedział z zapartym tchem. Jest wiosna, odparł Dikon. Dzięki niej wspaniale się poczujesz. Wkrótce będziesz nam pomagał w ogrodzie. Ale ja nawet nie mogę wstać wykrztusił Colin i spojrzał na swoje wątłe nogi. Tylko dlatego, że nawet nie spróbowałeś powiedziała mary. Dikon pomógł Colinowi stanąć na nogach. Spróbuj teraz. Uda ci się, jestem tego pewna zachęcała go mary. Chwiejąc się i wspierając na Dikonie, Colin zmusił swoje słabe nogi do ruchu. Jego blada twarz nabrała rumieńcom. Mary! Deacon! Zawołał. Zdrowieję! Czuję to! Rozdział siódmy. Powrót pana Krevena. Każdego dnia trójka przyjaciół bawiła się i pracowała w ogrodzie i z każdym dniem Colin był coraz silniejszy. Kiedy wiosna ustąpiła miejsce latu, chłopiec był już całkiem zdrowy. Jednak wszyscy troje udawali, że nadal jest chory. Nikt nie może się dowiedzieć, nalegał Colin. Chcę zrobić niespodziankę ojcu, gdyby tylko wrócił do domu. Colin zaczął wypowiadać życzenie. Wróci do domu. Wróci do domu. Pewnej nocy w odległych Włoszech ojciec Colina miał dziwny sen. Słyszał, jak woła go jego zmarła żona. Gdzie jesteś? spytał ją. W ogrodzie usłyszał odpowiedź przypominającą dźwięk złotego fletu. Pan Craven obudził się i postanowił natychmiast wrócić do swojej rezydencji. Gdzie jest Colin? zapytał, gdy tylko przyjechał do domu. Pani Medlock zamarła, zdziwiona jego nagłym przyjazdem. Bawi się w ogrodzie, proszę pana, z Mary i Dikonem. Powiedziała drżącym głosem. Nie pozwala nikomu się do siebie zbliżać. W ogrodzie? Pomyślał pan Krayven. Zupełnie jak w moim śnie. Kiedy pośpieszył ścieżką, dobiegł go śmiech bawiących się dzieci w ogrodzie jego żony. Przecież drzwi są zamknięte, a klucz zakopany, tłumaczył sobie. Chyba nadal śnie. Nagle drzwi się otworzyły. I z ogrodu wybiegli Colin i Mary. Tato, przyjechałeś, zawołał Colin. Pan Craven uściskał mocno syna. Czy to naprawdę ty? Wyzdrowiałeś. Jak to się stało? To ogród to sprawił, wyjaśnił chłopiec. I Mary. Sądziłem, że ogród, ogród umarł, wyszeptał ojciec. Jednak ożył, powiedziała Mary. Pan Craven się uśmiechnął. A wraz z nim Colin powiedział: Dziękuję Ci, Mary. Dwie dziurki w nosie i skończyło się.